Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Gothic. Jestem tutaj, Lewus, Ryżowy Ksiądze... Ksiądz, what the fuck. Ryżowy Książę. Wybiłem już to wszystkich, dużo wybiłem już. A na razie kontynuujemy wybijanie niewinnych ludzi. Gdzie powtarzałem już też, że jest to dziwna forma zdobywania expa, jeśli...
Czy coś się stało?
Gówno się stało.
Bo ja nic nie widziałem.
To bardzo dobrze, że nic nie widziałeś. Jest to dziwna forma zdobywania expa, ale jednak skuteczna. Ciekawe, ile idzie za zbieracza? 10 czy 20?
Za moich czasów walczono jak należy.
20. O, super. Dobra, już nie będę grabił tych zbieraczów. W końcu muszą...
Facet ma dość!
Pock? Pock?
Cześć.
Miło Święta racja, chłopcze.
Pewnie jesteś...
Byłem...
Dobra, nie chce mi się słuchać kolejnych opowieści, jak tu jest w ogóle i wszystko.
Facet ma dość! Facet ma dość!
Czy coś się stało?
Facet ma dość, facet ma dość.
Bo ja nic nie widziałem.
Facet ma dość!
I dobra, zapiszemy sobie, bo mogę. Google Asasasa. Ile tu jest tych zbieraczy?
No i po walce! No i po walce!
Masakra.
Za moich czasów walczono jak należy.
Kurczę, fajnie.
No i po walce!
Urzeka mnie twoja historia.
Facet ma dość!
Za moich czasów walczono jak należy.
Pewnie wszyscy się pogniewają, ale to w końcu zwykli zbieracze. Uhuhuhuhu. Jeszcze 1000 expa i next level. A next level jest dla mnie, jest u mnie bardzo pożądany, ponieważ będę już mógł dzierżyć nasz piękny oręż zwany miecz blizny.
Facet ma dość!
Jeszcze go nie zdobyłem, ale już myślę na
Czy coś się stało?
Facet ma już dość!
przyszłość.
Bo ja nic nie widziałem.
Mam myślenie przyszłościowe, tak jakby.
Facet ma dość! Facet ma już dość!
Facet ma już dość, super.
No i po walce!
To prawo kruka jest naprawdę świetne. Jestem ciekawy, ile expa pójdzie za Horacego, pewnie około 50, bo w końcu to Horacy, wielki kowal, mistrz, który zabił kolesia z pięści.
Za moich czasów
Czy coś się stało?
walczono jak należy.
Siema, Horacy.
Bo ja nic nie widziałem.
Słabe przedstawienie!
O kurde, Horacy.
Facet potykał się o własne nogi!
Nawet nieźle, powiem szczerze. Weźmiemy te talerzyki, ja jego nie wiem po czym talerze. Horacy.
Słabe przedstawienie!
Nie powiem, nie powiem.
Facet potykał się o własne nogi!
Horacy, Horacy.
Za moich czasów walczono jak należy.
Okej. I wszyscy zbieracze <laughs> nie wymordowani. To by było trochę dziwne, jakbym wszystkich wymordował. Pokonani. Ile mam expa? Zarobiłem około na tym 1000 expa, więc wow, co nie? Jeszcze widzę dwóch.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Trzech szkodników. Zapiszemy sobie, bo jednak jak się wszyscy rzucą, to będzie kiepsko.
Ot co?
Aha, bo też Goron wspominał, że najemnicy się trzymają razem, więc oni nie tolerują zabijania, znaczy bicia
To się już więcej nie
Ma już dość.
w ogóle, co nie? A szkodnicy mają na wszystko.
Ma już dość.
Przepraszam za słownictwo, ale wyjebane.
Ma już dość.
Mają już dość, mają dość.
Słabe przedstawienie! Facet potykał się o własne...
Chciałeś coś powiedzieć? Chciałeś go skrytykować, co? A sam nie jesteś lepszy, co? Żałosny ziomuś. Dobra. Bierzemy wszystko oczywiście. W końcu się trochę przyzwyczaiłem do tego shifta. Kurczę.
Ja nic nie widziałem.
I bardzo dobrze, bo jakbyś widział, to byś już był martwy. W sumie i tak będziesz martwy. W ogóle nie wiem, skąd oni mają te miksturki w ogóle. Siup, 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 siup. Dobra, wszyscy już ograbieni, ile mam expa? Chyba będzie trzeba iść na zbieracze. Stop, zero i start.
To nie mój problem.
Okej, pokażę wam mój sposób na zębacze. Oczywiście pod warunkiem, że ich nie będzie tam czterech koło siebie. Ponieważ jak ich jest tak koło siebie i ruszą na mnie chociaż dwóch, to już praktycznie leżę i wącham kwiatki od spodu. Tak mówiąc. Nie ma tutaj zębaczy w ogóle? W ogóle czemu ja sobie... Jestem debilem, dobra, jestem debilem. Wiem, że jestem debilem. Wczytaj. <sighs> Jestem idiotą. Wydawało się, że tam nie zapisywałem. Lol, miałem zanik umysłu tymczasowy. W ogóle what the fuck, mój mózgu za to odpieprzasz w ogóle. Kurczę. I jest zębacz. 4 zębacze, super. Wątpię, że mi się udało ich odciągnąć. Ale jeśli się mi uda, to będzie super. Psianka. Najpierw może się jeszcze uleczę. Tak do końca. Serafisku mój kochany i mięsko. Okej, jeszcze jeden zapis na kupie albo asasasa. Chodźcie. Dobra, dwóch. Może mi się uda. Ach, kurwa. Stresuję się jak kurwa, nie wiem, jakbym...
Kurwa mać. Bardzo źle to rozegrałem, nie bierzcie ze mnie przykładu. Muszę mieć w ogóle więcej HP, żeby one mnie brały na więcej hitów, tak jakby powiedziawszy tak. Jest tylko jeden, jest tylko jeden. Nie, kurczę, dwa, niestety. Ale ten będzie pierwszy. Ale dobrze, że ja mam je na dwa hity, to jest... Tyle. Dobra. Cudem pokonane. W ogóle zapiszę sobie od razu na kupie 3. Jesus. Patrzcie, czekajcie, gdzie to jest. Jeszcze tylko chwila i będzie next level. Historyczna chwila. Weźmy sobie psiankę, zjedzmy. Żeby już nie przeciągać tego aż tak. Jedno mięsko. I full na jedzenie, pięknie. Zapisujemy sobie na kupie jeden, tak jakby. Dobra, już tam niech idzie na mnie dwóch. Kij z tym już. Muszę szybko wyprowadzić dwa ataki pod rząd. Co one kurwa odpierdalają? Jakaś taktyka? Taniec kurwa synchroniczny. Dobra, jeszcze jeden hit i byłoby po mnie. Tam dalej jest jeszcze chyba Ogar, czy jak on się tam zwał. Ile on tej ryżówki, Jezu Chryste. Mięsko, mięsko. Najlepszy lek. Polecam. Piotr Fronczewski. Dobra, zapiszemy sobie, Ogar jest słabszy od takiego zębacza. Dobra, nie powiedziałbym, że słabszy. Ale pierścień tu jest jakiś ciekawy jaki. Jestem tego bardzo ciekawy. To nie ten, to nie ten, to nie ten.
Nie. To ten pierścień, dobra. Nie najfajniejszy. Mógł być lepszy. <laughs> Pierścień siły bym nie pogardził na pewno. W ogóle, co nie? <laughs> Co to? Chyba śnieg spada. Bo jest w ogóle odwilż teraz. Tak niefajnie wygląda. Ja lubię śnieg. Jeszcze całkiem śniegu. Okej. Mamy już next level, więc tylko myślę, że tam nie będziemy iść, ponieważ tam jest zadanie główne, bym teraz nie spadł tylko. Znaczy główne. One się chyba robi w trzecim rozdziale, bodajże, jeśli chcecie mnie nakierować jakoś. Tak, w trzecim rozdziale. Ponieważ, już wam to mówię. Dobra, będzie spoiler już, kij z tym. Pod koniec trzeciego rozdziału, a w zasadzie na granicy, kopalnia Gomeza się zawali. I wtedy będziemy misję wykonywać z wolną kopalnią i tym podobne. Będziemy robić ulumulu i się zaczną orkowie. Znaczy zaczną się orkowie w trzecim, ale zaczną się orkowie tak na poważnie w czwartym. A piąty to już tam łażenie po tych korytarzach wszystkich. To takie tam śmieszne rzeczy. Goblinek? Gdzie? Gdzie jesteś, goblinku? Nie chowaj się, bo i tak cię znajdę. W ogóle co to za miejsce? Tak cię słyszałem, goblinku, jesteś. Goblinku. Siema, goblinek. I nara, goblinek. Co to za miejsce? Twardzień. O, Serafisy. A co płatno, a co tam podniosę se? Serafis i Serafis. Jaszczurki. Aha. Idź do jaszczurka. A pójdę sobie do jaszczurka, a co mi tam szkodzi? Bo tam nie było czegoś innego niż jaszczurek jeszcze. Tak w bonusie. I to jest już mocna hita jaszczura, to jest już moc jednak. Nagranie trwa już około 12 minut, powiedzmy, że.
Więc już tutaj wam na chwilę co zostawię, bo muszę iść na chwilę. Nie ukrywam, że do toaleta. No, zaraz wracam. Będzie cięcie, jak zawsze. Okej, witam was powrotnie. Było mnie 3 minuty i 22 sekundy. A, skąd ta dokładność? Bo mogę. I ścierwojadka sobie zabijemy. O Jezu. Męcząca podróż po schodach. O, kretoszczurek się zrespił. Jak miło. O, nawet dwa. Miło. Siup. Siup. Już piękne. Teraz tylko iść do Diega, wyuczyć się siły, pokonać bliznę i to wszystko z ważniejszych rzeczy. Teraz jeszcze pójdziemy do Kabralna.
Za Gomeza!
Teraz za Gomeza, za Gomeza. Pokaże mi swoje towary.
Pokaż mi
Okej, siup, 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 siup. Słuchajcie, skąd on to ma? Dobra, nie chcę wiedzieć. Masz jakieś fajne łuki? Tylko ten, ja mam lepszy, szczerze mówiąc. Chłopski miecz. Kto ci to sprzedał? Ja? Kolba. Po co mi kolba? Ej, w Gothicu da się w ogóle tego? Zrobić eliksiry? Chyba nie. Z tego co pamiętam, zielony nowicjusz. Brzytwa, talerzyki. Ale zielonego nowicjusza nie chciałem, chciałem coś sobie popalić. Ha, ha, ha. Siup. Zielonego nowicjusza nie oddam. Mamy pazury. Och, bryłkę, po co mi bryłki, kiedy ja kupuję bryłki, lul. Wytrychy, mam dużo wytrychów nawet już. Napoje mam. Uuu, jeden. No, taki fajny napój. Dobra, z jedzenia, po co mi? Mam sprzedawać jedzenie. To byśmy mogli sprzedać, to byśmy mogli sprzedać. Sprzedać, sprzedać i dobra, tam te trzy. No w sumie żadna kasa, lepiej żeby się nie zmarnowała. Pięknie. Przyjmij, jest pięknie. I teraz tak. Wracamy do starego obozu. Czemu mi działa myszka, Jezu Chryste? Chyba trzeba sobie wymienić myszkę. I klawiaturę. <laughs> Okej. No i całkiem nie chce się załączyć.
Dziwne trochę. Tam chyba do orków tu mamy jednego ścierwojadka, którego z chęcią ubijemy. A potem, szczerze mówiąc, zjemy. A, rymy z dupy. Najlepsze rymy. Okej, idziemy do starego obozu. I w starym obozie mamy kilka punktów. Pierwszy to wyuczyć się siły, drugi to usmażyć mięsko, a trzeci to pokonać bliznę i zabrać jego miecz piękny. I skończymy na tym odcinek, bo po co już miałbym przedłużać. Nie chcę, żeby odcinki trwały <laughs> 40 minut, a potem je tylko dzielić i się z tym męczyć tylko. Raz odcinek trwał tyle minut.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
40 dokładnie, że się męczyłem, szukając, ej, tu powinno być jej zakończenie i rozpoczęcie, co nie?
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Tak przesłuchałem raz materiał i nie było i tak sobie pomyślałem, ja pierdolę, zmarnowana robota, co nie? Żeby przesłuchać, straciłem na to prawie godzinę, co nie? Więc trochę to <laughs> pracy w to włożyłem, więc możemy czegoś
Za Gomeza! W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Możesz mnie...
nauczyć.
Tak.
To bardzo dobrze. Siła plus 5.
Pogadajmy lepiej o czymś innym. Teraz w jego skórze.
I siła plus 1.
Masz rację.
To się już więcej nie...
Teraz mam dylemat.
Jesteś teraz. Wróć.
Zawsze gadają. Trzymaj.
Teraz mam jeden wielki dylemat.
To się już więcej nie...
Na co wydać te 4 punkty umiejętności? Czy na siłę? Czy może na zręczność? Bo chciałbym też sobie postrzelać trochę z łuku. Nie jestem pewien. Na razie to po prostu tak zostanie.
To nie było zbyt mądre.
Nie, potem może się zdecyduję. Na razie idziemy pokonać bliznę i będzie super.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Zapiszemy sobie, ale dobra, zapiszemy sobie już przy bliźnie.
Tylko zachowaj to. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Będzie spoczko.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Gdzie kruk nadal jest zaraniony, zaraniony, what the fuck. Okej, blizna. Zapisujemy sobie normalnym save'em.
Czekaj.
Jeśli myślisz, że... Niezła walka!
Spróbuj tego jeszcze raz, a pożałujesz.
Powiem szczerze, że dużo mu zabrałem HP.
Niektórzy
I myślę, że teraz na
Ty mnie masz.
się nie nauczą.
luzie wygram. To mnie cieszy. Prawo kruka jest też zajebistą bronią. Zajebistą. Jednak blizna jest mimo wszystko, miecz blizny
Kiedyś takie...
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
jest mimo wszystko lepszy. Przynajmniej tak mówią statystyki, co nie?
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
W dzisiejszych czasach...
Bierzemy prawo kruka, zabieramy, znaczy ubieramy się w nie, nie wiem jak to nazwać.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Mam już dość tej paplaniny.
Tych nigdy nie jecie, bo to jest do questu potrzebne. Bierzemy smażone mięsko, jemy, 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 jamy, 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 jemy.
To się już więcej nie powtórzy.
Piekielnik, po co mi piekielnik w ogóle?
Lepiej się do tego nie mieszać.
Serafis, mam serafisy. Właśnie nie lubię tego, że u mnie tak tekstury
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
To nie było zbyt mądre.
znikają. A wiem, że to nie jest tak zawsze.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Widziałem też Zagrajmy, gdzie u Ragnaronu to możesz się zajrzeć, fajny koleś.
Czekaj.
Gdzie on ma wszystkie tekstury tego i tak nie wiem, od czego to w ogóle zależy, co nie?
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Tylko zachowaj to dla siebie i... Mamy zwycięzcę!
Yeah, miecz blizny. Sam blizna zostanie teraz przeszukany, ograbiony i wszystko. Co można, piwko, bełty i kusza wojenna. Jezu Chryste, to jest... Czekajcie, może nawet teraz sobie wejdę na tą moją stronę, bo chyba z niej nie wyszłem, tak nie wyszłem. Nie wyszedłem, przepraszam. Będę poszukał potem. 1300. Wiecie, że kusza wojenna to jest najlepsza kusza w grze, najlepsza broń dystansowa w grze. Powiem jedno, wow, mam najlepszą kuszę w grze, po prostu fajnie. Wiesz co? No teraz tak dla relaksu mam już blizny, yeah, kurczę, to jest zajebisty moment w grze, już jesteśmy przekokszeni. Gdy mamy słabą zbroję. Atro.
Nieważne! Następnym razem cię wykończę.
What the hell, czy on odbił w ogóle, Matko Święta? Zobaczymy, co on ma w ogóle za broń ciekawą. Jezu Chryste, a teraz lamiłem jak mało kto. Czyżby Artur był lepszy?
Nuda.
Może nie lepszy, ale...
Chyba ktoś musi ci wreszcie dać po łapach.
Expa za niego. Ale expa za niego idzie jednak dużo.
Mam już dość.
Ej, spokojnie.
Szybko się uczysz.
Bartoro.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Dobra, zapisujemy sobie grę. Zaryzykuję zapis na tym, okej.
Może...
Zobaczymy, czy będą chcieli mnie zabić.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Blizna. Chcesz mnie zabić?
Ludzie zawsze.
Bartolo? Chcesz mnie zabić?
Jeszcze tego pożałujesz.
Widocznie nie chce mnie zabić. Ale wiecie co? Zabijanie ludzi dla expa to jest jedną z najlepszych metod pozyskiwania expa. Wiecie, taki Artoro, czy jak mu tam. 800 expa to jest prawie jak za 8 zębaczy.
Czekaj, lepiej się w nic nie
Okej, jesteśmy przekokszeni. Ile trwa odcinek? Powiedzcie mi, bo ja już tutaj nie ogarniam, nie ogarniam, nie ogarniam. W ogóle zegarek. 20 minut. Co tutaj mamy? Strażników. Strażnik, strażnik, strażnik. I jeszcze raz strażnik. O, zobaczymy, czy coś weszło w ogóle, jeśli chodzi o sklepik.
Zagomę!
Ta Zagomeza.
Mam.
O, pięknie. A nie, to są bełty. Sorry. Nie chcę twoich bełtów. Czyżby nic nie weszło? Czy ja tu już byłem w... Nie, nie byłem tutaj. Trochę się odnowiło rzeczy. Pewnie coś takiego jak strzały i bryłki rudy i to wszystko. No i może jeszcze wytrychy. 5000 bryłek rudy. Nie wiem, na co je ja wykorzystam, ale cieszę się, że mam ich aż tyle. Prawo kruka, ono jest dużo warte, lecz teraz mi jest niepotrzebne. Tak samo, o, miecz Arto też jest całkiem niezły. Powiem, że dobry, dobry. Warto było pokonać go przynajmniej, bynajmniej dla samej kasy. Tu mamy dużo łuków, długich łuków, nie wiem, aha, ze szkodników, dobra. Lekka kusza. Ten długi łuk też jest w miarę warty. Coś tak 40 warte i mam coś takiego. Siekacz. O, idealnie się wpasowało, super. Przyjmij.
Przydał.
Mam.
Zapomniałem, że strzałki nie działają, bo tak sobie ustawiłem dziwacznie. Okej, chyba to już wszystko. Zobaczymy jeszcze tylko sklepu Toreza. W ogóle te odcinki są teraz takie przygotowywawcze do wszystkiego, można powiedzieć.
Witaj.
I w ogóle poszukujemy jakichś ksiąg.
Poszukuję magicznych ksiąg.
Przygotowawcze do wszystkiego, ponieważ takie odcinki też muszą, takie fazy gry też muszą być.
Jeśli myślisz, że...
Masz coś ciekawego dla mnie? Nic nie masz ciekawego dla mnie. Szkoda.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Może sobie światło jedno kupię, bo już jedno zużyłem.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Jedno światło i świetnie.
Jeśli myślisz, że... Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Przemiany nie chcę, przemiany, bo nie są potrzebne. Miksturki też mi są teraz nie jest w ogóle potrzebne miksturek. Coś takiego, coś takiego.
Musi być jednak ziarno.
Nie jest mi to potrzebne w ogóle. Monety. Ej, czy ja u niego mogę monety sprzedać? One są w ogóle coś warte u niego?
Musi być jednak ziarno prawdy.
Nie są nigdzie warte.
W czasach na nikim nie można polegać.
Nie wiem, czy w ogóle do czego się przydają monety. Wątpię, szczerze mówiąc. Jest coś takiego. Weźmy jakąś tanią broń. Mu się sprzedają na przykład.
Zawsze to samo.
O, zardzewiały mieczyk akurat. Przyjmij. Enter, koniec. I dobra, myślę, że to już na tyle w tym odcinku. W ogóle, kurczę, Stone. Jedna z
Za Gomeza.
nieśmiertelnych postaci.
Sprzedajesz oręż i zbroję?
Chcę się tego właśnie dowiedzieć.
Handlem bronią para się Skip. Ja zajmuję się tylko pancerzami.
Masz może coś ciekawego na sprzedaż?
Tylko pancerze dla strażników, a ty nie jesteś jednym z nich, dlatego będziesz musiał poszukać gdzie indziej.
Kurczę.
Za Gomeza.
Za gumę za.
Jesteś
Racja.
Wow, super. Bardzo wyczerpująca odpowiedź.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
No czego się spodziewać po kimś takim.
Jeśli myślisz, że kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Okej, więc teraz jaki mamy plan? Jaki mamy plan? Nie mamy żadnego planu. Super. Może na koniec odcinka zobaczymy, czy mamy szansę z Kirgo.
Nie powinien być wielki.
Od razu wiedziałem, że
To mnie właśnie ciekawi w miarę, w miarę, w miarę i jeszcze raz trochę w miarę. Tylko musimy dojść do areny oczywiście. Może akrobatyka nie jest niezbędna, jeśli chodzi o umiejętności w Gothicu, ale moim zdaniem się przydaje nawet bardzo. Kirgo zapiszemy sobie, żeby nie było przypału. Kmin, bo przypał. Dobra, Kirgo.
Cześć,
Naprawdę? Opowiedz mi coś o zewnętrznym świecie. Już od miesiąca nie miałem żadnych wieści z zewnątrz. Jestem Kirgo. Walczę na arenie.
Jesteś dobry?
W walce? Nie zajmuję się tym zbyt długo, ale wygrałem już swoją pierwszą walkę.
Czemu nie mogę z nim walczyć?
No rusz się! Chcę przejść!
Dobrze, ruszę się, jak chcesz przejść. Skati. Już mi nic, on już mnie nic nie może nauczyć. Niestety nie powalczymy sobie już z nikim chyba. Kurczę. I co teraz zrobić, moi drodzy? Chyba ruszę już w ślady za kamieniem ogniskującym. Mamy już wypas miecz. Jesteśmy w drugim rozdziale. Można go zrobić także w pierwszym, jeśli się postaramy. I on jest jeden z lepszych mieczy tak naprawdę.
Od razu wiedziałem, że...
Znaczy na lepszy miecz jednoręczny, co nie? Więc jeśli ktoś jest fanem, znaczy jeśli... Jak to pięknie wygląda! Macie na koniec odcinka taki piękny widok. To jest przecudowne. Jesus. To jest piękne, mimo że to jest gra sprzed 12 lat bodajże. To wygląda przecudnie, prawie jak zorza.
Pięknie.
Może
Już zniknęło. Szkoda.
niektórzy nigdy się nie nauczą.
Dobra, nie będę już na siebie przeciągnął tego odcinka. Więc jeśli się wam podobał odcinek, zostawcie łapkę w górę.
Lepiej się do tego.
Cieszy to bardzo, motywuje jeszcze bardziej.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Więc na razie do kolejnego odcinka i cześć!
Nie powinieneś wierzyć we wszystko. Ja tam się nie mieszam.